O, 4000.
Co to jest? Ale fajne, jakie świetne.
To się nazywa traktor.
Ja pierdzielę. Czekaj, aż odpalę to gówno.
To się nazywa traktor.
Jak się to odpala? No, enter numeryczna i nie działa.
<laughs> Trudno.
Przytrzymujesz prawy enter, ty jełopie.
No przecież ja trzymam i się nie odpala.
No <laughs> przyszli od razu i wyjaśnili.
<laughs> Ale przytrzymaj.
Ej, chcecie
No serio ci mówię, że trzymam i nic nie dzieje, no się No ale ja to robię i nie działa, no hopie, no.
No prawym przytrzymujesz enterem. Ale to trzymaj długo.
<laughs> Daj pan, cycu. Pan nie umie.
No, otwieraj to.
Patrz, czekaj, to się rozrusznik, sprzęgło.
O przez mur przejechałem.
Już?
No.
Patrz!
I nie działa.
Duszek! Duszek, patrz!
Jak nie?
No coś ty zrobił.
No jak nie? No a ręcznie.
No nie działa.
Ręcznie trzeba było spuścić. Jedziesz.
Duszek, patrz.
Ale u mnie i tak są ikonki, że jest ręcznie i nie działa.
<laughs> Miały być zmiany, chuj.
No, dobra, zmiana.
O kurwa.
Zmiana.
<laughs>
No.
To nie ma sensu.
I to miała być zmiana i ty miałeś teraz jechać tutaj pierwszy. Ej, to robimy na tempomacie 25, żebyśmy mogli się szybko jak gdyby schować za siebie i zmienić potem.
No właśnie.
Bo jak jest 30, to ten. I wtedy 25, ja mu daję gaz, to ty trochę hamujesz, chowamy się i potem znowu jak jest wyłonienie, to znowu do obydwoje i ten. I na boki.
Czuj się.
No suń się gościu, bo cię rozjademy. Patrz za ham, nie? I kuźwa tam stoi, teraz nie przejedziemy.
O, fuck!
<laughs> Wiesz co Duszek zrobił?
No i ciul. A jak się to włącza TTTT?
<laughs> Shift 4, 5, 6. Ale chyba...
A tym to nie wyjedziesz, jego trzeba wypchać ręcznie.
No właśnie.
K***a mać. No to ciul. <laughs> Niech tak wierzy.
No to czekaj, wezmę cię, wypchnę.
<laughs>
<laughs> Duszek, patrz.
Poczekaj, bo mnie nie... No co?
Dobra, już nic, inaczej pojadę.
No czemu jest utrata?
Odsuń się.
Ej, wywaliło mnie?
Nie.
No jak nie, jak nie?
Chyba tak, bo przejechałem przez ciebie i się nic nie stało.
35 ustawione już.
Tobie, Bartosz, to tam nic nie grozi, jedynie po tym, żebyś się trzymał nas, to będziesz se przyspieszał, a jak my będziemy się składać jakby w jeden szereg, to wtedy jeden będzie hamował, drugi będzie przyspieszał, żeby to jakoś płynnie
No.
Ej,
wyglądało.
Aha.
powiedzcie mi, a nie lepiej by było.
A ja cały czas bez tempomatu, tak? Cisnę.
No na tempomacie, nie? Jedynie jak będzie jakaś taka większa przerwa, to wtedy trochę podgoń i na tempomat i dalej te 25.
Ej, Uwaga, nie patrzę na drogę. Flagi mam, no.
Bartosz coś zaciął.
Biedny.
Jedźcie, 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 no.
O!
O kurna!
Dobra, ale jest dobrze, jest dobrze. Dawaj, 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 dawaj.
Jeden za drugim teraz ma być.
No.
Bartek, ty musisz gonić teraz, żeby nie było takiej szpary teraz.
Ale ten ciągnik jest wolny, przegrzewa się chłopak, dawaj go.
Czekaj, czekaj. Bo ja chciałem szybko tempomat włączyć, a mi się pomylili klawisze z 13.
Maska.
Jak to wygląda?
O, fuck! O Boże, nie.
Jeszcze raz trzeba.
Jeszcze raz, cofaj, Dawid, cofaj.
Ale spokojnie.
Jadę, jadę.
Ale nie, jedźcie, jedźcie, będziecie się wracać.
No, Krzychu, z której tej strony?
Z środkiem.
A, teraz środkiem? Aha.
No.
Ja cały czas 25 ciągle.
Zajebiście, ty, zajebiście. A ta 60 na środku, kurna, taki kurdupel. <laughs>
<laughs>
Mati, a jak ja wygląda?
Bartek, podgoń tam trochę.
Ale to wygląda. A przeplatajcie się tutaj teraz, przeplatajcie się, no.
O Boże.
O kurna.
No to jest bez sensu.
To jest bez sensu, bo zawsze jeden się tu na tym znaku zatrzymuje. No, albo na drzewku, albo na słupie.
<laughs>
Ej, nie jadę!
Masakra.
Co to się stanęło?
Tak, no.
<laughs> Bo to Dawid wylądował w rowie.
Nie?
Patrz, patrz, wyszło!
Jeszcze raz, no żeby się nikt nie zawiesił, ja Duszek już się na drzewie zawiesił bokiem.
Mi to chyba najlepiej i
Ty też.
Ja nie.
Bartoszowi wychodzi.
Ja już się wiele
No bo
<laughs>
razy...
wyjedziecie prosto. No kurde, Duszek.
No jedź, jedź, przepuszczam cię.
Stój.
Duszek, nie świruj, pawiana.
No.
Mogę?
Czekajcie, na ogień.
<laughs>
A nie, nie tak szybko, Dawid.
Duszek.
25!
Jazda.
O Boże.
Ale to wygląda zajebiście.
No nie!
O! <laughs> Wygląda zajebiście.
No nie!
O.
<laughs>
A, chcecie, możecie się wrócić, bo jesteście na początku.
Dobra.
Pip, pip, pip.
Ale ma...
Hamulców nie ma.
To się robi klaksonem, tak jak ja, u Adamka.
A ja nawet klaksonu nie mam.
Pip, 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 pip.
<laughs>
Ja tam pełna kulturka, zdążyłem nawet się zawrócić.
Ej, Ślązok, ty na drugą. Dobra, łączymy się.
Aż drugi raz w życiu ręce złączyłem do Boga normalnie.
<laughs> Ej, przyspiesz, przyspiesz tam z tyłu.
Przyspieszam, przyspieszam. Że ja nie mam silnika turbo doładowanego tak jak ty.
Mi turbo ukradli.
Co on tam stoi? Nie, jedzie.
<laughs> Stoi? Nie, jedzie.
<laughs>
A ta 60 z przodu wygląda jak zabawka.
Teraz nie.
Jedzie, jedź.
Ale z którego początku?
Dawid!
No, z tego tam lasu, tam, tego na zadupiu.
Aha.
Tam.
Kurde, Dawid!
Dawaj! Krzyku, jedziemy bokiem do was!
Pierdolę się ja.
Dobrze, daj, jak ciśniemy, kurde!
<laughs> Ja. No nie mogę.
Ja proszę taranem i...
W ogóle wychodzi coś z tego?
No, zobaczymy, nie?
Mati.
Co się dało skleić.
Ja, 30 mnie popychotę.
<laughs> 60.
Jaka
<laughs>
O!
trzydziestka?
<laughs>
To jest Polska 60.
Chyba się zaklinowaliście te.
O, no ja 60.
Aj, aj.
Kurde, ale będę miał roboty. <laughs>
<laughs>
Tamten gdzie się...
Dawaj no!
A, zbiorę i osób przyhaczę.
To powiedzcie, jak będzie
No właśnie.
No.
<laughs>
O kurwa. On po piwie jedzie czy...
O matko.
Co on kurwa wąchał?
To się jedziemy, dawaj!
<laughs> O Boże.
Jakie sterydy to były?
O Boże.
<laughs>
<laughs> Pana wciśnie, cały rolnik. <laughs> Poszedł.
To jest moc, a nie! Lepszy od Chorwata!
Ale Lambo idzie nieźle. W Ursusie siedzi.
O! Chyba go przycięło.
O, pan, zakopałem się.
Lambo czy Ursusa?
Dajesz Maria, sprzęgłem delikatnie, sprzęgłem to pójdzie. O.
Ja się trzymaj się drogi. Staraj się nie wyjeżdżać.
Duszek!
O, fuck.
Duszek, help me!
Dawaj go, Bartosz, dawaj, ja go ciągnę.
Ale wy mnie pchacie.
Taty, żebyś tu wpadł. Ja tu...
I po mnie przejechał ten.
Nie!
Ale jaja.
Pa, ja z każdej opresji wyjadę, pa.
Wyłącz te światła.
Czekaj.
To ma wyłączyć światła, dobra. Żeby ci...
Dawid.
Ja mam wyłączone.
Włączone masz.
Tak? To już wyłączone.
<laughs> Aż takie mocne ta 60 ma lampy?
Ja mam włączony kogut.
Za oczy wywala?
No.
O, czekaj, czekaj.
<clears throat>
Dobra, ja Dawida popchnę.
6000.
O Boże.
Co wy się tam popychacie beze mnie?
<laughs>
Dawid znowu.
Ja se sam wyjadę.
Kamery nie ma, to się poszli popychać. No <laughs> dobra, no.
Wow!
To.
Ale mocny ten Ursus stary.
Dobra, jedziemy od razu.
Poczekaj ty, ale lag.
Jedziemy już?
No poczekaj.
Duszek, jak ty jedziesz? Ej.
No nie wiem, laga złapałem.
Duszek, gdzieś ty pojechał?
No już.
Mati jest na Mati, ej chłopaki, Mati jest na drugim końcu wsi.
Coś ty dzisiaj wąchał?
Jedziemy?
Dobra, jedziemy.
Chyba nie kotleta jak papież ostatnio.
Duszek, ty jedziesz tu trzeci!
Cicho, no to mnie wyprzedź teraz, no. Okej.
Chyba ci nie dali sikoki, nie?
Masz, wyprzedzaj mnie, cała peda.
Do wąchania. Ja jadę z maksymalną prędkością tego silnika, więc proszę ode mnie za dużo nie wymagać. Ja już mam maksymalną prędkość.
<laughs>
O, jadą.
Przysypiający kierowca.
Jadą ciule z orężadą. A ten znowu na
O, panie.
No ktoś tę kurna szybę z przodu otwiera.
kierunkowskazie.
<laughs>
Dawid chyba.
Ja nie mam szyby.
Między koła mnie weźcie. Dawid i Bartosz będziecie mnie między koła.
Jak se trafię.
No poszedł.
O matko.
Ładnie wyszło, ładnie, dobra. <laughs>
Ze mną!
Ja nie mogę.
Krzychu znowu coś wykombinował.
<laughs> Walłem gaśnica. Taki mały punkt jeszcze, że mi zahaczył.
A to gaśnica jest? To hydrant chyba.
Hydrant.
<laughs> Gaśnica.
<laughs>
Nie.
Ale wszystko...
Jedźcie dalej, jedźcie dalej, jedźcie dalej!
Jedź, jedź, dawaj, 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 przeplatanka, przeplatanka.
Dawaj, przemieniać się, przeplatać się, przeplatać.
Dobra, ja was jeszcze wyprzedzę.
<laughs> Jedź.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Tak, teraz ty pierwszy.
Ja cię przeplatać.
Ty, Bartosz, jedziesz normalnie.
No, Boże.
Dobra, jedźcie, jedźcie, jedziemy dalej. To się wytnie.
Jego się wytnie.
No, dawaj szybko.
Ty na wprost.
Nie, ty prosto.
Żebym nie musiał tego porządku załatwić.
Będziesz mnie doprowadzał do porządku.
Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jak do porządku?
No.
Tylko na przepłoku.
Także dziękuję wszystkim, że przyszli pomagać. Jak coś, to się jeszcze jutro będziemy zgadywać.
No, spadaj.
No. <laughs>
<laughs>
Duszek już poszedł.
Mati, włącz escape'a.
Już zaraz, już.
No nieźle.
Dobra, to jak coś to teraz tak. Wy tutaj, chłopaki, poustawiajcie maszyny, nie? Ja wam zapisuję grę w tym.
No ja sobie zawiozę maszynki, poukładam sobie na gospie.
Ale ja swojego tego biorę na gospo.
Też Bartosz, róbcie wszystko, co chcecie, macie wszystko kupione, poustawiajcie jak chcecie, tylko nie...